Okej, moi drodzy Państwo, to w takim wypadku chyba możemy zacząć nasz premierowy strumyk ze Cities Skylines. To jest. To jest. Tutaj mamy, o właśnie, tu mam mod na większą ilość map, znaczy na większą mapę, można powiedzieć. A więc sobie go odblokuję i może trochę przyciszę muzykę, bo muzyka lubi być w tej grze, zauważyłem, już dosyć, dosyć głośna. A nawet jeszcze troszeczkę bardziej przyciszę całą grę. No i dobra, jedziemy z koksiurem, wydaje mi się. Jakby ktoś nie wiedział, jest to gra, w której no, budujemy miasto, w skrócie rzecz biorąc, tak? I no, zaczynamy zabawę od wyboru mapy, na której będziemy się bawić. Wielkie równiny. Warto też patrzeć, jakie tu ma statystyki ma to wszystko. Tak myślę, żeby wybrać najbardziej zrównoważoną jakby to lokację. Taka, gdzie byłoby wszystko w miarę dużej ilości. I wybrałem w sumie przypadkowo nie wiem co. Nie mam zielonego pojęcia, jaki teren. W sumie przypadkowo wygrałem, chyba dwa razy przypadkowo kliknąłem. No dobra, to siema. <laughs> Witam. A czemu Springfield? Nie mogę miasta zmienić zaraz? Mogę. Ha. Na razie testowo będzie to się nazywało Live City. Żywe miasto, miasto na żywo. Bo Stream City trochę słabo, ale Live City wygląda tak jak te całe ogólnie jak te całe nazwy amerykańskich miast w różnego rodzaju serialach i filmach superbohaterskich, na przykład Central City i tym podobne. No dobra, buduj drogi. Tu mamy cześć. Zacznij budować drogi oraz rejony w ich pobliżu. W obszarach z przypisanymi rejonami w sposób automatyczny zaczną pojawiać się budynki, a w miarę rozwoju miasta odblokowywane będą nowe usługi i budynki. Tak, bo tutaj mniej więcej to wygląda tak, że im więcej mamy mieszkańców, tym zdobywamy to coraz nowe jakby perki, nowe poziomy rozwoju, dostajemy nowe budynki, nowe możliwości, więc tutaj jest jakby to jest taki rozwój, jest odblokowywanie nowych rzeczy. I na początku mamy takie coś, taki kwadrat, mniej więcej powiedzmy, który jest no wielkości powiedzmy terenu dostępnego w SimCity, więc to niby nie jest szaleństwo, nie? Ale warto wziąć pod uwagę, że później będziemy mogli dokupywać kolejne tereny, kolejne tej wielkości tereny, tak? Normalnie w gołej grze możemy takich terenów do 9 dokupić. A w przypadku, gdy gramy z modem, teraz który chyba mam pobranego z workshopu, z warsztatu steamowego, to możemy do 25 tego typu kwadratów dokupić, <laughs> więc po prostu, teren jest po prostu przeogromny i to mi się strasznie, strasznie podoba. Jakby ktoś nie pytał, ja gram w to w tym momencie pierwszy raz, premierowo gra wyszła dosłownie godzinę temu, ja ją zainstalowałem. No i odpaliliśmy streama i gramy. Nie, nie nazwę miasta Ebola Town. <laughs> Tak. I są różne rodzaje typy możliwych dróg do zbudowania. I my się zajmiemy może później. Zbudujmy jakąś dróżkę. Właśnie, trzeba tak zastanowić się, bo gdzieś tutaj... O tak, tu mamy teraz taki widok bardziej globalny. Tu mamy ten nasz kwadrat, skwer wykupiony, który mamy aktualnie w użytku. Później będziemy mogli te dodatkowe różne skwery także dokupić. Ale teraz tak, mamy... Kurde, nie mamy w tym momencie dostępu do wykresu, więc tak na dobrą sprawę nie wiem, gdzie i jakie surowce są dostępne. A są na tej mapie ogólnie w tej grze też dostępne surowce. O, broda się odezwał, dziad jeden. Dziad stary. Szczecin. No mógłbym nazwać Szczecin, ale szczerze mogę trochę grę przyciszyć, co? Trochę głośno jest. Wydaje mi się. Czy to jest konkurencja dla SimCity? Nie, to jest o wiele lepsze od SimCity. Ciężko to w sumie jak Sosnowiec. Ciężko to konkurencją w sumie nazwać, wydaje mi się. Dobra, zbudujmy tę drogę jakąś. Zbyt wiele dróg widzę nie mam do dyspozycji, więc raczej nie mamy co tutaj szaleć. Budujmy na razie... No właśnie, dobre pytanie. Na razie taką prostą dróżkę zbudujmy. I połączmy to. Bo z tego, co mi się wydaje, tak, zjazd z tej autostrady to jest jednokierunkowy zjazd, zjazd i wyjazd z miasta. No ale tu niestety nie mamy w tym momencie możliwości tworzenia jednokierunkowych dróg, więc w sumie tak czy siak wychodzi na to, że z jednokierunkowej tworzy się dwukierunkowa. Mniej więcej w ten... Komary wielkie. <laughs> Tak, Pamela City, o Boże, bardzo ładna nazwa. A na razie sobie darujmy może. Mamy też ćwierkacza. Ćwierkacz, cześć, tu ćwierkacz. Obserwuj na bieżąco, o czym rozmawiają twoi mieszkańcy i co się dzieje na świecie. Hashtag znalazłeś mnie. <laughs> No dobra, można w sumie i tak. Badok, wiem, że... A nie, w sumie zaraz, mogę tworzyć drogę jednokierunkową, ale głupi jestem. Zaraz, jak mogę... Burzenie. Burzenie jest pod B. Jest to skrót klawiszowy, który wydaje mi się, że warto zapamiętać. Czyli mamy jednak jednokierunkówkę, a to dobrze. Czyli teraz co, jakbym chciał zrobić to mniej więcej tak, tak byłaby linia prosta? No nie, tak by nie była linia prosta niestety. W sumie tutaj widzę, że ciężko byłoby taką linię prostą wybudować, która by w tę stronę ogólnie szła. No nie szkodzi, zrobimy tak, jak to mniej więcej tutaj wychodzi. I tu się to ładnie ze sobą połączy. A tu już będzie normalna dwukierunkowa. Czyli bardzo ładnie. Nic się raczej tu blokować, wydaje mi się, nie powinno. Mamy też polną dróżkę. O, i teraz blokowało nam się większa ilość dróg nam się odblokowała. Ciekawy moment do odblokowania tego typu rzeczy. Może trochę zaszalejmy i zróbmy drogę...
krętą. Tutaj na razie zrobimy prostą dróżkę, a tu zrobimy taką już krętą dróżkę. O, taką krętą dróżkę. Nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens, ale <laughs> już tak w sumie zarządziłem. A, zaraz, zaraz, zaraz. Musimy też pomyśleć, gdzie postawimy... Aha, dobra. Widzę tutaj pewną niedogodność. Bo ja chcę więcej w tym miejscu postawić... Ha, no trzeba będzie postawić wiatraki, które będą naprodukować energię. I tam oczywiście pokazane, gdzie ta produkcja będzie najwydajniejsza. Możemy też przemieścić i w sumie przemieścimy trochę w te miejsce, bo to będziemy więcej prądu generować. Dobra. Kurczę, myślę, jak to by postawić miasteczko. A może nad rzeczką postawimy miasteczko? Miasteczko nad rzeczką. Tak mniej więcej. To nawet nie byłby wcale taki zły pomysł, mi się wydaje. Chyba nie. Chyba nie byłby to zły pomysł. Stworzymy jakąś ładną, prostą dróżkę tutaj. I nad rzeką postawimy taką ładną, lekko zakręconą drogę. O. To brzmi jak plan wręcz idealny. O, lekko to zakręcimy. A, źle to zrobiłem, widzę. O. I tu możemy ładnie drogę zakręcić. I teraz tu zakręcimy trochę drogę. O. O, bardzo ładnie. To będzie takie miasteczko nad wodą, nad rzeczką. O. Pięknie. Dobra. I teraz pomyślmy, gdzie chcemy stworzyć, gdzie chcemy, żeby nasi pierwsi mieszkańcy się zadomowili. Może gdzieś tutaj po środku. To byłby całkiem, całkiem sensowny pomysł. Mamy oczywiście tutaj tworzenie rejonów, czy to mieszkalnych, czy handlowych, czy przemysłowych, o niskim i wysokim zagęszczeniu. Na razie mamy oczywiście dostęp tylko i wyłącznie do niskiego zagęszczenia, jest to jednak dość oczywiste. Więc zacznijmy może jakoś, tu zrobimy coś takiego. Odpalę może upływ czasu. Tu będą się wprowadzali nasi mieszkańcy. Możemy też sobie inne narzędzie do zasiedlania ich odpalić. O. Więc tu się wprowadzą nasi pierwsi mieszkańcy.
Chwila, a jak zrobić, żeby to się... Nie, aha, dobra, wiem, jak to zrobić, żeby się nie zapełniało. Dobra. Więc tu będzie, jakby to ująć, taka granica tego osiedla domków. I wypadałoby doprowadzić do nich energię. Zdecydowanie doprowadzenie do nich energii jest aktualnie naszym priorytetem. Energia działa mniej więcej na tej zasadzie, że mamy tutaj, jakby to ująć, taki okrąg, zakres, gdzie jest dostępna energia. Wystarczy, nie musimy podłączać bezpośrednio do jakichś naszych budowli przewodów elektrycznych, tylko wystarczy, że podłączymy je do... Zbyt zajęte? Jak zajęte? Niemożliwe. O. Wystarczy, że podłączymy to do naszej całej sieci, tak? Nie musimy podłączyć do każdego domku, tylko do sieci domków podłączyć energię elektryczną. Bida w mieście. No na razie bida, nie? No bo na razie jeszcze tutaj nie mamy wszystkiego zrobionego, tak? Dobra, mamy już energię zapewnioną. Trzeba teraz postarać się o wodę. Woda to jest o tyle ciekawa, że woda jest ogólnie w ruchu, więc na przykład pobieranie wody dla naszych mieszkańców możemy zorganizować na dwa sposoby. Albo przez wieżę ciśnień, która pozwala praktycznie na każdym miejscu mapy zdobyć tą wodę, albo właśnie z rzeki, czy tam skądś indziej, ogólnie z rzeki. Tylko trzeba brać pod uwagę, że na przykład tutaj u góry nurtu będziemy pobierać tą wodę, tak? A nie u dołu, bo jeżeli u dołu będziemy pobierać i u dołu damy ścieki, no to to może się trochę źle skończyć, trzeba szczerze przyznać. Więc u góry nurtu, u góry prądu damy stację wodociągową, a u dołu nurtu damy rurę ściekową, żeby było gdzie odprowadzać te ścieki. I teraz całość trzeba połączyć. Jakby to ująć w sensowny system. Dobra, no jest to połączone. Tylko jeszcze musimy połączyć wodociągi z naszą <laughs> fermą wiatraków. Z tym, że nie musimy to łączyć teraz się pod tą sieć, którą tutaj stworzyliśmy, tylko możemy stworzyć się pod tą tutaj sieć, która jest stworzona z naszego osiedla i to nam powinno zapewnić płynność prądową. Cruciata City. Nie, słabe. Jak żyć? Dokładnie, jak żyć. No i dobra, jest. Prąd płynie, tylko niestety no, mamy aktualnie dość wysokie koszty utrzymania, ponieważ na tak małą miejscowość musimy utrzymać przepompownię, ścieki i jeden wiatrak, więc no jednak jest to dość duży wydatek jak na nasze możliwości. Nie wiem, czy w tym momencie mamy możliwości... Możemy ustawiać budżet. O, super. Tylko teraz trzeba byłoby jeszcze sprawdzić. No z prądem stoimy dobrze, nawet bardzo dobrze, więc możemy spokojnie obniżyć sobie na razie nakłady pieniężne na Na energię i na wodę. To powinno zmniejszyć nasze możliwości produkcyjne, ale przy okazji zmniejszyć także nasze koszta. Zaraz nasze możliwości produkcyjne, jeżeli chodzi o energię i o wodę, powinny się zmniejszyć. Ale to nam... O, nawet trochę przesadziłem, widzę. Za bardzo uciąłem te koszta. W Dolinie Królów odnaleziono grobowiec dawno zagubionego faraona. Rzeczy znalezione. Hurra, zbudowano stację wodociągową. Bla, bla, bla. Tia. Tia, tia, tia. High City. <laughs> Tia. No dobra, to teraz wypadałoby stworzyć pierwsze tereny handlowe, wydaje mi się. Wydaje mi się, że może jest handel, na handel będzie przeznaczona cała ta sekcja. Potem będziemy rozbudowywać nasze miasto, kolejne tutaj segmenty. A w przypadku handlu będziemy korzystać z tego, ponieważ handel, z tego co pamiętam, z tego co widziałem u innych ludków, którzy grali w to już wcześniej ode mnie, to działa to mniej więcej na tej zasadzie, że handel jest fajny, ale on produkuje trochę hałasu, więc w sumie no, trzeba na to troszeczkę uważać pod tym względem. No i trzeba jeszcze oczywiście zadbać o przemysł. Przemysł może damy sobie tutaj, to akurat niczego zbytnio nie ma, więc możemy sobie na przemysł w tym miejscu raczej pozwolić, podejrzewam. O, pięknie. No i tu będą zaczątki naszego przemysłu. A, pamiętaj o kwartałach, żeby nie burzyć budynków potem. Ale co kwartałach? Nie rozumiem do końca, o co ci chodzi, Teos. No i mamy 170 mieszkańców. Z prądem aktualnie stoimy dobrze, z wodą nawet bardziej niż dobrze. Mamy aktualnie 4000 metrów sześciennych na tydzień zużycia, a produkujemy 30 tysięcy, więc no raczej nie mamy co aktualnie narzekać na jakieś problemy. Szczególnie, że wydatki na wodę są obcięte maksymalnie mocno. I zaraz prawdopodobnie, no w sumie tak, potrzebujemy więcej przemysłu i więcej rejonów handlowych, ale to się zaraz powinno rozbudować i to powinno się jakoś wyrównać. Tymczasem możemy pomyśleć może o kolejnych domostwach, wydaje mi się, że to nie byłby zły pomysł. I podejrzewam, że tutaj trzeba... Aha, zaraz, tutaj prądu nie doprowadziliśmy. Dobra, już wiem, w czym tutaj jest problem, czemu nam się strefa przemysłowa nie rozwija. Dobra, teraz powinno być dobrze. No i trzeba jeszcze wodę doprowadzić pod strefę przemysłową i pod rejony handlowe, więc no, trzeba się tym zająć. O, dobra. To już powinno być dobrze. Okej, wygląda to całkiem dobrze. Sprawdźmy, jak tutaj ładnie wygląda.
Domostwa są szczęśliwe póki co. Raczej narzekać nie będą. Co ciekawe, w przyszłości będziemy mogli tworzyć własne dzielnice i to będzie fajne. Będziemy mogli dzielnice tworzyć i je nazywać i tam jakieś konkretne prawa w nich wprowadzać. A przy okazji możemy sobie obserwować, jak tutaj jeżdżę, jak sobie tutaj... No chodź tu. O, nie wyszedł. Dajcie mi jakiegoś... Kogo my tu mamy? Kim ty jesteś? No, oj, chodź tu, nie uciekaj mi. Nie uciekaj mi, dziadu. O. To jest Piotr Adamczyk. Nie, to jest właściciel Piotr Adamczyk. Jedzie do rezydencja Miechowice. Fajne jest to, że tutaj wszyscy mieszkańcy są chyba, mi się wydaje, że mniej więcej symulowani. Na razie jest bezrobotny, ale szczęśliwy. <laughs> Bezrobotny, ale szczęśliwy, więc w sumie nie ma co narzekać, wydaje mi się. Mogę też nazwać tego sedana. Aha, bo tu sedan jest właściwością Adamczyków. Mogę też nazywać mieszkańców, ale z tego co wiadomo, problem jest taki, że możemy ich nazywać, ale nie możemy ich specjalnie śledzić, więc tu może być trochę, trochę problemów, trzeba przyznać. No i prawie wychodzimy na zero z naszym budżetem. Co im nie pasuje? Ścieki zaczynają się gromadzić. Jak to ścieki się gromadzą? Przecież doprowadziliśmy ścieki do... No tak, ścieki doprowadziliśmy, ale nie doprowadziliśmy prądu do ścieków, więc no może być trochę... Tutaj trochę być to... Trochę komplikacji może to powodować. Zaraz ścieki powinny zacząć działać. Działają ścieki już? Chyba działają, wydaje mi się. Nazwij jakiegoś starego Maciej Makuła. <laughs> Wredoty. Parkowanie na ulicy takie polskie, no co? Ale trzeba przyznać, ładnie ta gra wygląda, ma swój naprawdę klimat. Ogólnie ja na przykład jest taka opcja, której ja bardzo nie lubię w grach i raczej z niej nie korzystam. Tutaj ustawiłem tylko na menu, żeby jakiś tam był minimalny efekt. Czyli to jest tilt shifting chyba, czy tilt shift. To jest to, że... Zaraz zademonstruję, o co chodzi. Przypatrzcie się teraz temu obrazowi. Jest wszystko w miarę ostre, jedynie gdzieś tam w oddali jest to lekko rozmazany obraz i to jest ok. A teraz zobaczcie, jak to będzie wyglądało, gdy damy na mniej więcej poziom domyślny. On domyślnie mniej więcej był gdzieś tutaj. Chwila, o, zapisało się. A domyślnie wszystko, co jest tylko na pierwszym planie, nie jest rozmazane, a reszta jest rozmazana. Ja nienawidzę tego efektu, więc ja go sobie ustawiam tutaj. To jest brak, a to jest taki minimalny efekt, więc jak sobie go tylko na minimalny ustawię. I to, że gdzieś tam w tle jest coś rozmazane, mi kompletnie nie przeszkadza, jest to ok. Ścieki z przemysłu. Nie, ścieki z przemysłu spływają domyślnie razem z innymi ściekami, bo przemysł jest podłączony do naszego całego systemu wodociągowego, więc tutaj nie mamy raczej co się martwić. Aktualnie potrzebujemy terenów przemysłowych więcej i więcej domostw. Więc w sumie to ludziom dostarczymy w takim rozrachunku. Czy więcej miejsca na domostwa?
Więcej na fabryki w takim rozrachunku. O, kilka więcej tych działów fabrycznych. Jesteśmy aktualnie na plusie, jeżeli chodzi o finanse, a to jest bardzo dobra nowina. Nowi mieszkańcy nam się wprowadzają. Tutaj w tej strefie, którą wyznaczyliśmy, tutaj wprowadzają się nowi mieszkańcy. I na razie nie ma większych problemów. Musimy w sumie dobyć do 400 mieszkańców, tak na dobrą sprawę. No chyba przy 400 mieszkańcach jest kolejny poziom, jakby to ująć, rozwoju. Tak mi się wydaje. Dobra, wypadałoby teraz może stworzyć jakąś kolejną taką sekcję, gdzie będziemy rozwijać to miasteczko, więc tak mi się wydaje. Mniej więcej tak. Albo może po prostu prostą drogę? Dobre pytanie. Bardzo dobre pytanie, na które w tym momencie ciężko mi odpowiedzieć. Nie wiem, jak to ostatecznie zawijało. To w sumie lekko w lewo zawijało w sumie. Z tego co widzę, to lekko w lewo zawijało. O! Coś takiego byśmy stworzyli, żeby było troszeczkę miejsca też na ewentualny późniejszy rozwój dróg. O, coś takiego byłoby całkiem ok, mi się wydaje. To byśmy mogli ewentualnie połączyć te dwie drogi. Nie byłby to raczej zły pomysł. I tu będziemy w przyszłości to wszystko rozwijać jakoś w tę stronę mniej więcej. Taki jest mniej więcej plan. O, więcej domostw nie zaszkodzi, podejrzewam. Przy okazji prawdopodobnie będziemy mogli zlikwidować stąd tę linię. Tutaj spokojnie powinno raczej nam wystarczyć prądu zasięgu, żeby zasilić resztę część miasta. Zaraz, tu jest teraz pokazane, że nie mamy prądu, ale zaraz ten prąd zacznie płynąć i powinno być problemów. No i jesteśmy ogólnie na plusie, tylko troszeczkę teraz pieniędzy wydaliśmy na rozwój naszej infrastruktury, więc no dużo pieniędzy niestety nie mamy, ale zaraz powinniśmy dobyć do tych 400, wydaje mi się, mieszkańców spokojnie. No nadal teraz mamy nadal większe zapotrzebowanie na przemysł, chociaż przemysł tutaj jeszcze się tworzy, ale dodajmy jeszcze takie, może nie to, z dwa kwadraciki, dwa czworoboki, może tak bardziej, dwa czworoboki przemysłowe, żeby był jakiś zapas. Niech to się tutaj spokojnie nam rozwija.
Coś mają ciekawego do powiedzenia? Budynek nie funkcjonuje, funkcjonuje normalnie. Czyli wszystko w jak najlepszym porządku na razie. Zaraz powinniśmy otrzymać kolejny... Właśnie, chyba brakuje nam prądu, wydaje mi się. To jest. O Jezus, mamy duże braki prądowe, więc trzeba zwiększyć nakłady na prąd. Może nie aż tak bardzo, ale trzeba zwiększyć nakłady na prąd, żebyśmy odzyskali zdolności przerobowe, jeśli chodzi o moc. Czworokąty. Można czworokąty albo czworobok nazwać tak samo, no to jest to samo. Tak na dobrą sprawę. Tak mi się wydaje, może w sumie z matematyki dużo nie pamiętam i to było dość dawno temu, ale to by jakoś tak wyglądało. Tylko problemem ogólnie tej gry, z tego co ja widziałem na innych materiałach i streamach, jest to, że powtarzają się modele domów. Czy to nie jest akurat ten sam model, jest stosunkowo podobny, ale ogólnie modele budynków się powtarzają. I o! Dwa dokładnie takie same modele budynków, tylko odrobinę inne kolorystycznie. Ciupinkę inny odcień, wydaje mi się, że nawet, nie no, ten sam nie jest chyba. Odrobinkę inny odcień kolorystyczny, ale to jest de facto ten sam model. I to jest nie raz, nie dwa będą się te modele, o jak tutaj tak samo się powtarzają modele, ale no to można trochę narzekać, ale w sumie z oddali tego jakoś się nie dostrzega kompletnie zbytnio. Ale problem ten zostanie rozwiązany przez mody, które prędzej czy później wyjdą z nowymi modelami domów, więc raczej tym się jakoś przejmować nie zamierzam w sumie. Dobra, trzeba tu pocisnąć kolejną nitkę z wodociągami. Boże, ale to jest drogie. W sumie tak nie przejmę, aż tak bardzo to wszystko rozbudowuję, widzę. No ale dobra, jak już zbudowałem, to już niech będzie. Przynajmniej będziemy mieli gdzie się w niedalekiej przyszłości rozwijać. Parki. Na razie nie mogę parków pobudować, nie mam takiej możliwości. Dopiero wraz z rozwojem dostaniemy taką możliwość. Ćwierkacz, co mi tam gadasz w ogóle? Aha, awaria prądu, bo prądu nie było, no to jest do przewidzenia. A, dobra, teraz mamy dwie opcje. Albo zwiększymy nakłady na prąd, albo zbudujemy nowy wiatrak. Niestety pieniędzy na nowy wiatrak nie mamy, więc po prostu zwiększymy nakłady na... W budżecie zwiększymy nakłady na prąd i to jest na razie jedyna opcja, na którą możemy sobie pozwolić. Ale na całe szczęście właśnie osiągnęliśmy nowy kamień milowy. Staliśmy się osadą, ponieważ mamy 420 mieszkańców. Uhu! Sukces, moi drodzy państwo. Teraz tak, będziemy mogli zmieniać poziom podatków. Możemy zaciągać pożyczki.
Nowe usługi, odpady, opieka zdrowotna i edukacja, czyli mamy nowe budynki ogólnie rzecz biorąc, związane z wysypiskiem, kliniką i szkołą podstawową. Na razie żadnych innych ciekawych rzeczy nie dostaliśmy. Następny limit to jest kamień milowy, to jest 850 mieszkańców i tu już zaczynają się dziać ciekawe rzeczy, ale to dopiero w niedalekiej przyszłości. No dostaliśmy przy okazji trochę pieniędzy za osiągnięcie tego kamienia milowego, więc na pewno dobudujemy w tym momencie turbinę wiatrową. To nie byłby zły pomysł. Ok, turbina jest. Prąd nasz ogólnie w tym momencie się zgadza. To jest osada Moskupin. <laughs> Tak. Czemu była awaria prądu? Bo prądu nie było. <laughs> Moskit 2014. Yeah. Dobra, a co tutaj na przykład zbudujemy? Co, kolejne domostwa? Tak się zastanawiam. Dobre pytanie. Wydaje mi się, że można to było kolejne domostwo w sumie walnąć. Tutaj by w sumie już, jak mówiłem, byłby ten... Byłaby ta cała nitka handlowa. Tu byśmy pozostawili miejsce ogólnie na przemysł. No właśnie, trzeba by tutaj trochę rozbudować dalej tę dróżkę, przyznam szczerze. Bo to może trochę na razie słabo wyglądać. Właśnie, rozbudujmy trochę tak drogę. Teraz tak nie mogę rozbudować drogi. Nie mogę. Dobra, trzeba je coś zniszczyć niestety. I z tego powodu jest mi strasznie... Znaczy, chyba, że tak pociągnę, ale tak specjalnie chciałem w ten sposób pociągnąć, ale chyba nie mam wyboru, podejrzewam.